Daj mi spokój, proszę, daj mi to. Bez sensu, że samo to kopię. O to chodzi w tej grze, trzymaj 50 wapnia.
Dzięki. Po chuj ten wapń.
Masz drewno?
Nie.
Mhm, ty kurwa, przepraszam.
A tak bym miał, to bym ci nie dał.
Ty kurwa. Ej, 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 nie o tej godzinie. Nie, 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 nie.
Zostaw mamę w spokoju.
Potrzebujemy dużo drewna albo liści.
Na liścia to ja cię mam.
Patrz jak leci, patrz jak leci, skur... Patrz, patrz, patrz!
Co, gdzie?
Zobacz, na niebo patrz.
Kici, kici, chodź tu.
Ciekawe, czy da się go zabić.
Słyszysz to?
No, słyszę.
Walę kolanem w łeb.
O, patrz. Zobacz.
O, jak klaska fajnie. Dobry piesek. Waruj. Dobra, papier, kamień, nożyce, dobra?
Dobra. 3, 4.
A, wygrałem.
Spierdalaj.
<laughs> Ale nubie. Po drugiej stronie. Jak chrapie jebana.
<laughs> Położa głowę na biurko i śpi sobie.
Ona chrapie gorzej niż mój stary.
Idź, Niunia, kładź się jak chcesz na biurko, no.
Niunia.
I śpi sobie. A ja tu z tym będę grał.
<laughs> Ty szma.
<laughs> Masz beton?
Gamerów, kurwa? No właśnie, kurwa, łupie. Nie widzisz?
<laughs>
Kopę beton. Co ci to kurwa przeszkadza, gówniarzu, że...
Anika, użyłaś mi się na klawiaturze, czat mi klikasz.
Jak tu się pisze czat?
No to...
Jakbyśmy mieli wszędzie to rozpierać, to weź przechodź później przez tę linię. O kurwa, wchodzę do pieca.
Łącznik taśmociągów? Rozumiesz?
A, no, super pomysł.
<laughs> Super jesteś, nie zmieniaj się. Migałę.
Ty mi pierdolę, ci loda zrobił.
<laughs>
Co ty kurwa gejem jesteś? Aha, a, drewno na ziemi leży.
Kurwa. No co?
Takie kłody. Jak życie rzuca ci kłody pod nogi, to zrób z tej kłody lemoniadę.
Zrób z tego loda.
Idź do psychologa.
<laughs>
Jest ładny teren. Co to jest? Okej, dzięki za info.
Czemu ta linia jest odłączona? Co jest?
Bo się chciałem na niej powiesić. Przez ciebie, szma. Nic kurwa nie robisz, tylko leżysz cały dzień, rozumiesz? Weź się w końcu uspokój. Fragmenty energetyczne. 1, 2. Dobra, mogę. No kurde! Tak.
Czy coś nie pracuje?
Ty nie pracujesz, nie robię, jebany. Co jest?
Nie wiem, ale mam kolegę, który też nie wie.
Fajny żart, podobał mi się. Ej!
Ale fajnie lagujecie.
Tylko że przez tylko zrobię, co?
Żyjesz?
Możesz przestać mnie napierdalać?
<laughs>
No ja jestem koło rampy.
Nie widzę cię.
No koło rampy, no z tobą.
A, z tyłu, o! O, wow! Jadę z tobą.
Kurwa, to nie działa na nierówne tereny.
<laughs> Mam nową amunicję ogłuszającą. <laughs> Jak poleciał!
Weź się, chłopie, schowaj. Odpierdala nam 6 godzin Satisfactory.
Gagri, gagri, gagri. Bugi, jak możesz, to pozbieraj ze mną liście.
A mogę przy okazji zajebać ci takiego liścia?
<laughs>
Słyszysz?
No, nie obudzisz sąsiadów czy coś?
Jebać sąsiadów!
Dobra.
Impreza!
No kurwa, debil, no.
Jeszcze jednego.
Zajebiście, wszystko działa, mamy podpięty węgiel. Ja to jak pierdolę, to nie ma chuja we wsi.
Jest, ty nim jesteś, hehehehe. Czy ty się zjebałeś?
Nie, położyłem się na krześle.
Łzy mi lecą przez siebie. Nigdy takiego bólu nie poczułem.
Ach.
Nos mi wciągnęło Voldemort. Jeszcze raz tak zrobisz, a wyjdę z Discorda. Wyobrażam sobie, że ktoś kurwa do ciebie podchodzi z glokiem. Rób kurwo gwiazdy.
Z nerwem takim na pianki. Rób gwiazdę, bo ci odpier... Mhm.
Sorry, suszarkę włączyłem. Już mi się... Jak idziemy na Robloxa?
Idziemy na FIFA?
Chce ci się?
Możemy iść na Terrarię też.
Albo iść spać.
Co?
Co?
Co ty mówisz?
To położ tak. Dobra, dawaj ten świat twórz.
A, czyli gramy dalej, okej, dobra. Jak można nie mieć dziewczyny?
A na chuj mi dziewczyna.
Na chuj.
No, w sumie ma to sens. Nie gadałem z tobą kiedyś na temat tego? Że lepiej...
Co ty mówisz? Chłopcu mówi, że...
Dlatego nie pozwalam ci tego wrzucić.
I teraz montażysta, jak teraz to oglądasz, to wrzucasz, rozumiesz?
Wrzucę, jak zaczniesz płacić, Dawid, kurwo.
Po prostu byś wiedział, co masz robić, a nie, że wiesz, żebyś chodził tak po omacku i nie wiedział, co masz co robić. Wiesz, o co chodzi?
Co ty pierdolisz?
<laughs> Marion, otrząśnij się!
No zamknij mordę, zaraz ci zajebał, usuwam ten domek w tym momencie, nie bij mnie.
Nie! Tato, kiedy wrócisz do domu, tato?
Szukam idealnego mleka.
Toż to cyca krowy. Najgorzej, że tu nie ma krów.
<laughs> Tato, ale ty nie umiesz doić krów. Nawet z rudy?
Co, Rudy?
Rudy żelaza nie masz?
Rudy ty jesteś, <laughs> masz kolegów. Ile chcesz, Tamek?
W chuj.
Aha, no to nie mam tyle.
A ile masz?
Nie interesuj się.
No dobra, to tyle chcę właśnie.
Siri mi się odpaliła na zegarku. Już powiedziałem, kurwa jebana Siri mi się odpaliła. Zna swoje miejsce.
Budujemy coś teraz?
Twoją starą.
Okej.
Nie wiem. Oj, jak ty słodko nie położyłaś mi na ręce.
Co?
Chłopco czary zaczął rzucać.
No, zajebał czarem fest.
O, nie, ty, wow.
A mogę ciebie? Stój.
A masz kurwa mieć?
No mam, ale sztabki.
Tak. A potrzebuję przewód.
Ile chcesz tych przewodów?
A tak z 500. Nie, czekaj, ile potrzebuję? Kilka dosłownie.
Kurwa, to już ci 500 zrobiłem,
Nie wiesz, że zrobiłeś 500 tych przewodów.
Jak mnie poprosili, żebym ci zrobił 500, czemu miałbym nie zrobić ci 500?
A zrobisz mi loda? <laughs> Tak poproszę.
Kogo tak przebijał pokoju?
No tak, oczywiście, że
Tak.
Tak? Bo nie mam tego wyciszenia.
Zmień, bo jak Ika szczeka, to słychać.
Ale teraz śpi, zamknij cipę. Dzięki.
Aha, jeszcze raz tak do mnie powiesz, to wiesz, co z nią zrobię.
Co zrobisz?
Uśpię.
Śpij, piesku, śpij, piesku.
Chciałem puścić tutaj muzykę.
To sobie puść kurwa sam.
Chciałem wam puścić.
O chuj, jak ja nagrywam.
Musisz nutę, którą zrobił.
No, żebyś copyright strike'a dostał, ty kurwo.
<laughs> Zajebiście.
A chcesz poczuć w sobie drucha?
Chcę poczuć, kurwa, cokolwiek. Jestem sparaliżowany od szyi.
<laughs>
Czemu mnie to tak rozbawiło?
Fajnie by.
To mi Węgorz mówił, Węgorz też mieszka gdzieś tam.
Ej, czemu ludzie mają ksywy typu węgorz, jaszczur i tak dalej? To brzmi jak taki 30-letni chłop łysy, który wyszedł z pierdla dopiero.
O Węgorz ciągle gra w Fishing Planet, może dlatego.
Ty to tak jakbyś się karp nazwał.
Ulubiona ryba detektywa, śledź.
O.
Ja pierdolę.
Sprawdzam, jakie sobie są tutaj te, ale brzydal jesteś.
Ty, mordo. Ale to masz monitor wyłączony i się odbija ci.
Jeśli ty odjebałeś coś dużego beze mnie, to przysięgam, nie gram w tą grę. Przysięgam, następnym razem ja będę robił serwer.
Słuchaj, chcę nagrać twoją reakcję tego, co się podziało. Jestem ciekaw, co powiesz. Czekaj, do ciebie podbiegnę.
Ale będzie...
Ja sobie stanę <laughs> obok ciebie i sobie dołączę. Nie podziało się dużo.
Nie, nie.
No nie, no.
Zabijcie, naprawdę.
<laughs>
Wbijam 16 godzin!
Bo się zasiedziałem trochę, no.
No jak ostatnio chciałem grać do piątej... Nie, zmęczony jestem, nie mogę. Spać mi się chce. Chyba 5 godzin, bo było 12 albo... Ja się boję odwracać.
Patrz, tutaj przesuniłem tylko te, przesunąłem tylko te taśmociągi sobie, tam ten wapień, nie?
A, no to fajne, no.
Tutaj miedź, tam jest po prostu droga do góry. I teraz się obróć.
Nie! No nie! Ja się popłaczę.
Ale to jest tylko początek!
Jedyny mój kurwa cel gry, który miałem, to zrobić tą jebaną budowę, a ty żeś to zrobił za mnie!
Chodź, chodź, kurwa, chodź! Ech. Ale patrz, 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 patrz! Jeszcze jest obok elektrownia, zobacz. Większa ci jeszcze.
Nie gram z tobą nigdy więcej.
No rusz, kur...
Następnym razem ja będę robił serwer. Nie ma chuja, nie będziesz grał sam. O kurwa.
Ale chodź dalej, chodź, siadaj, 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 siadaj.
Jeszcze coś zrobiłeś?
No tylko <laughs> trochę tutaj, chodź.
Trochę tutaj.
Tutaj jedziesz, tutaj masz drogę i tutaj masz elektrownię całą węglową, to ostatnio.
<laughs>
Tutaj masz ten rakietowy. Ała, kurwa.
Dobra, ja maluję fabrykę.
Na różowo? Ja tak ładnie industrial cement ze szkłem, a ten na różowo ją pierdolnie.
No. Ja bym się nie zdziwił, jakbyś ty to wszystko cheatował. Masz dowód?
Nie cheatowałem, kurwa, przecież tego.
No, bez woda nie ma dowoda. LOL, można autko przewozić. Co? Patrz! Tu jest ten, o.
O, cześć.
<laughs> Nienawidzę cię, nienawidzę.
<laughs> Baila eila, baila, baila eila.
Baila, baila, ela. Cała sala tańczy tuto makarena.
To Macarena.
Twoja stara tańczy tuto makarena. Trzeba zrobić gigantyczne bombki. A jak patrzę na crafting tych bombek, to nie ma. <laughs> Kurwa bombek, czego nie rozumiesz?
Czego? Czego tam potrzeba jeszcze?
Ruchańska. O.
20 ram modularnych potrzebuję. Zamknij pizd. Jęczysz, kurwa, mi nad uchem.
Ja jęczę? Zielone, zielone.
<laughs>
<laughs> Mogę z kolegą pokazać takie tematy, bo jestem...
Nie, ponieważ to się nagrywa, debilu.
<laughs> No to możesz wyciąć, co za problem.
Ja nie montuję tego.
Pusia, jak to wstawić, to cię zabije. Mówię serio, Pusia, nawet nie próbuj tego wstawiać. Pusia, bo nigdy nie zagramy więcej w Robloxa. Nie wstawiaj tego. Pusia ci montuje, dobrze mówię, nie?
Tak, ale tak między nami pojebane jest. Jebać ci, pusio.
Taka prawda, odjebało ci od pieniędzy.
Masz rację.
Ej, zrób mi bliczka, co?
Nie.
Aha, Pusia, wiesz co robić. Możemy takie duże filary i małe dopierdolić. Chcemy filary?
Ale zamknij ci. Psowi chcesz kwestię robić? Psu? Psowi?
Fuck, płami, płami, kurwa.
Gdzie on jest? Mogę mu zajebać?
Zajeb psek łeb. Czemu ja go nie mogę na przykład schować do ekwipunku?
Bo jest psem.
No co, psa nie można schować do kieszeni?
No, chowasz psa do kieszeni?
No.
Debil.
A ty nie?
Nie. No jak się nazywa? Pokaż. Duży. <laughs> Ej, mogę też powiedzieć imię.
Ej, nie zmieniaj mu, bo...
<laughs>
Chujo łamacz. To jest zajebiste imię, zobacz. <laughs>
O, czekaj, czekaj.
O, ja mam lepszy pomysł w ogóle. To będzie dobre imię. To jest zajebiste. Piesku do nogi. <laughs> Dobra, najlepsze.
<laughs> Mamy Pitruchę w gierce.
Dobra.
Chłop do niego jeszcze piesku do nogi.
Nazwijmy go mórz. Ty kurwo. Puu. Puu. Prawie się zżygałem.
Och.